Witam serdecznie na moim kanale Inspirer Respirer w programie Spotkanie przy herbatce. Nazywam się Lunia, program poświęcony jest wszystkiemu, co piękne, rozwijające i inspirujące. Kochani, dzisiaj nareszcie o czekoladzie. Od samego początku czekolada była bardzo kuszącą dla wszystkich zmysłów. Zawsze przyciągała zarówno małych, jak i dużych. W naszej pamięci czekolada łączy się ze szczęśliwymi chwilami, przypominając o świętym Mikołaju, gwiazdce, urodzinach. Każdy, nawet najmniejszy kawałeczek czekolady może wzbudzić uczucie błogości. Przeróżne aromaty uwalniające się podczas topnienia się nawet najmniejszego kawałeczka czekolady nasuwa na usta cały wachlarz przymiotników, podobnie jak przy degustacji wina. Cytrusowa, z przyprawami, lekka, dojrzała, czarna, biała, matowa, błyszcząca. Oscar Wilde, pisarz angielski, był smakoszem czekolady i mawiał: potrafię wszystkiemu się oprzeć, z wyjątkiem pokusy. Czekolada ma długą historię. Na przestrzeni wieków była uważana za pożywienie bogów Olimpu, przynosząca nieśmiertelność. To także afrodyzjak i eliksir młodości dla Kleopatry. Czym jest więc czekolada? Dlaczego cieszy się niegasnącą popularnością? Czekolada to rzadki produkt, który nigdy nie zaznał kryzysu. A więc posłuchajcie. Czekolada nie rośnie na drzewach. To kombinacja kilku składników takich jak kakao, masło kakaowe i cukier. Drzewa kakaowe sięgające od czterech do dziesięciu metrów rosną w rejonach tropikalnych. Potrzebują bardzo żyznej gleby, temperatury od dwudziestu jeden do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza oraz dużo deszczu, aż do dwóch tysięcy milimetrów w ciągu roku. Z pozoru wydawałoby się łatwe do uprawy. Drzewko kakaowe jest bardzo wymagające. Kakaowiec nie znosi bezpośredniego słońca, dlatego sadzony jest w cieniu. Dopiero po trzech latach kwitnie, pod warunkiem, że jest samozapylającym się. Z jednego drzewa zbiera się około pół kilograma ziaren, a z jednego hektara uzyskuje około jednej tony kakao. W naturalnych warunkach kakaowiec rozmnaża się bardzo trudno, gdyż nasiona uwięzione są w twardej skorupie przypominającej piłkę do futbolu amerykańskiego. Mogą być uwolnione jedynie, jeśli jakieś zwierzę rozłupie łupinę, a nasionko padnie na żyzną glebę. W dodatku musi zostać nawilgocone deszczem w ciągu czterdziestu ośmiu godzin. Kakaowiec rodzi owoce przez cały rok. Dojrzałe owoce poznaje się po kolorze łupiny, które odcina się ręcznie maczetą, tak aby nie uszkodzić drzewa, ani rosnących w tym czasie kwiatów. W łupinie może znajdować się od dwudziestu aż do sześćdziesięciu ziaren. Są otoczone aromatycznym, słodkim śluzem, który nazywany jest baba. Miąższ jest bardzo smaczny i orzeźwiający, natomiast nasiona są twarde i gorzkawe.
Ziarna wyjmuje się z łupiny i wkłada do drewnianych skrzyń razem z liśćmi bananowca, potrzebnymi do fermentacji. Ten proces jest bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy. Następnie ziarna są suszone, pakowane do worków i wysyłane do fabryk, gdzie będą wtórnie suszone, prażone i mielone. Każdy proces ma swoją wagę i decyduje o jakości czekolady. Miażdżenie i mielenie utworzy miazgę kakaową, z której następnie oddzieli się zawarty tłuszcz zwany masłem kakaowym oraz proszek, który znamy jako odtłuszczone kakao. Hartuje się nie tylko stal. Czekolada także jest poddawana procesowi temperowania, czyli naprzemiennemu podgrzewaniu i schładzaniu. Dzięki temu procesowi czekolada uzyskuje odpowiedni połysk i teksturę, co zapewni dłuższy okres jej przechowania. Następnie czekolada wlewana jest do odpowiednich form i będzie służyła jako kuwertura w cukiernictwie lub transportowana jest w ogromnych cysternach w płynnej formie. Czekoladę proponuje się także w formie pastylek, wiórek, tabliczek, a najczęściej w blokach pięciokilogramowych. Każdy proces, od fermentacji ziaren po ich mielenie, jest ściśle określony, zapisywany i trzymany w sejfie. Podobnie jak wino, czekolada posiada swoje odmiany, na które wpływa rodzaj kakao, warunki gleby i jakość światła słonecznego. Forasteros to najbardziej popularne kakao wchodzące w skład siedemdziesiąt procent produkcji światowej czekolady. Drzewa Forasteros rosną głównie w Brazylii i centralnej Afryce. Criollos pokrywa zaledwie osiem procent światowej produkcji. Jest wrażliwym i mało ekonomicznym kakałem, natomiast jego wyjątkowy aromat przyciąga koneserów. Dlatego Criollos jest uważane za najszlachetniejsze i najdroższe kakao. Uprawia się go jedynie w Wenezueli. Trinitarios to mieszanka Forasteros i Criollos. Ten gatunek jest w szczególności lubiany przez producentów. Ma wyrafinowany smak i zawiera duży procent tłuszczu. Wybrzeże Kości Słoniowej to główne miejsce uprawy tego kakao. Jego produkcja obejmuje dwadzieścia procent produkcji światowej. Skład oraz mieszanka różnego rodzaju kakao wpływa na to, czy będziemy zachwyceni czekoladą, czy nie. Zanim rozwinę ten nader słodki, kuszący temat, postawię pytanie, na które odpowiem na końcu spotkania. Zastanówcie się, proszę, czy można nazwać białą czekoladę czekolada? Słowo czekolada pochodzi od słowa Azteków, xocoatl, co oznaczało gorzka woda. Licząca sobie cztery tysiące lat historia czekolady ma swój początek w Meksyku. To tam odkryto pierwsze drzewa kakaowca. W późniejszych wiekach Majowie uważali czekoladę za napój bogów. Do wytwarzania tego świętego naparu używali prażonych i ucieranych ziaren kakaowych zmieszanych z papryczką chili, wodą i skrobią kukurydzianą.
Aztekowie używali ziaren kakaowych także jako środka płatniczego aż do piętnastego wieku. Wierzyli, że czekolada była darem boga Quetzalcoatla. Służyła im jako napój orzeźwiający lub afrodyzjak, ale pili ją również żołnierze przed wyprawami wojennymi. W tysiąc pięćset drugim roku Krzysztof Kolumb na wyspie Honduras po raz pierwszy skosztował kakao, lecz wcale mu nie smakowało. Dopiero siedemnaście lat później Hernan Cortés, który także wyjechał na podbój Nowego Świata, od razu był zachwycony napojem. Przywiózł go do Europy i zaproponował na dworze Karola piątego Habsburga. Napój został zaakceptowany. Początkowo konsumowano kakao według przepisu Azteków, czyli było gorzkie, gdyż z dużą ilością ostrych przypraw. W końcu siostry zakonne z Oaxaca połączyły kakao z wanilią, kwiatem pomarańczy i cukrem. Karol piąty Habsburg był zachwycony. Przez długi czas kakao zarezerwowane było jedynie dla dworu, dopiero później dla arystokracji. Dwory w Europie w końcu doczekały się na pojawienie się na ich stołach czekolady. Maria Teresa Austriaczka, żona Ludwika czternastego, była prawdziwą adeptką czekolady. Niemcy także posmakowali czekoladę w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku, a dopiero osiemnaście lat później powstały pierwsze chocolate houses, gdzie boski czekoladowy napój był dostępny dla każdego, kto miał pieniądze oczywiście, gdyż czekolada była bardzo drogim smakołykiem. W tym czasie Flandria była pod panowaniem Hiszpanii i dlatego tam już w szesnastym wieku zaczęto przywozić do portów Antwerpii nie tylko ziarna kakao, lecz także i cukier. Bardzo szybko powstały liczne fabryki czekolady w Gandawie, Antwerpii, Mons, Brugii, w Liège i w Brukseli. W siedemnastym wieku czekolada nadal była bardzo droga, lecz po raz pierwszy aptekarze otrzymują zezwolenie na jej produkcję w pastylkach jako lekarstwo tonifikujące, uspokajające. Dziewiętnasty wiek to epoka industrializacji przemysłu na szeroką skalę. Fabryki czekolady pojawiały się jak grzyby po deszczu. W samej Brukseli powstało ponad trzydzieści fabryk. W sprzedaży były już obecne czajniczki z mieszadełkiem na pitną czekoladę, a także po raz pierwszy pojawiły się foremki do produkcji czekoladek, pastylek i różnego rodzaju figurynek. Dziewiętnasty wiek to czasy pojawienia się dużych marek czekolady belgijskiej jak Neuhaus, Côte d'Or, Jacques i Callebaut, które do dzisiaj istnieją. Na początku dwudziestego wieku cena cukru obniżyła się drastycznie, aż do osiemdziesiąt procent, co w spektakularny sposób obniżyło cenę czekolady, która już nie była luksusowym produktem, lecz stała się powszechną do takiego stopnia, że jeszcze przed pierwszą wojną światową wkładano tabliczkę czekolady między dwie kromki i jedzono jako kanapkę. Dwudziesty wiek znaczy także nowe pomysły w produkcji czekolady. Pojawiają się nie tylko małe trzydziestopięciogramowe batoniki czekoladowe, lecz również pierwsze batoniki nadziewane. W tymże czasie ujrzały światło dzienne pierwsze praliniarnie.
Jak mówi historia, kucharz księcia Plessis-Praslin zanurzył podpieczony migdał w syropie z cukru, a następnie ostudził. Od tego czasu we Francji i w Szwajcarii pralinką nazywa się migdał w cukrze, lecz bez czekolady. W Belgii takie migdałki cukrzane nazywa się drażetkami. Belgowie wymyślili ich własną pralinkę. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku cukiernik Neuhaus zaczął nadziewać małe czekoladki. Wpierw wlewał czekoladę do foremki, po czym schładzał ją i wypełniał nadzieniem. Następnie polewał czekoladkę kuwerturą, która musiała być najcieńsza, jak tylko to było możliwe, gdyż miała chrupać pod zębami, a jednocześnie nie zakłócać smaku nadzienia. Na końcu jeszcze raz zanurzał pralinkę w płynnej czekoladzie i dekorował ją ręcznie według swojej wyobraźni. Jego żona Agostini wykreowała papierowe pudełeczko służące do zapakowania pralin zwane balotin. To bardzo ozdobne opakowanie, które używa się do dzisiaj. Każda pralinka ma swoją nazwę. Najbardziej popularną jest Manon. Historia tej nazwy nawiązuje do miłości Manon Lescaut i rycerza de Grieux, opiewana w operze Julesa Masseneta. Manon jest większą pralinką niż pozostałe, nadziewana śmietanką lub masą maślaną, często o smaku waniliowym lub kawowym. Zazwyczaj Manon polana jest białą czekoladą z małym orzeszkiem laskowym na górze. Dzisiaj mamy także Manon polane gorzką czekoladą. Oprócz Manon mamy także ganache, gianduja, trojka, fruits de mer, caprice, criollo, violetta. Z każdym sezonem pojawiają się nowe nazwy. Podniebienie smakoszy zachwycają także pralinki nadziewane alkoholem, szampanem, koniakiem, eau de vie i innymi trunkami. Wspaniałe trufle z drobinami czekolady także należą do szerokiego asortymentu. Każda o wymyślnej nazwie i smakach. Obecnie łączy się w nich nawet egzotyczne przyprawy takie jak pieprz, gałka muszkatołowa, szafran, zielona herbata, imbir, chili. Każdego roku pojawiają się nowe kształty i wymyślne smaki pralinek. W centrum Brukseli eleganckie sklepiki z czekoladą prześcigają się w pomysłach i oryginalności. Do najbardziej popularnych, a zarazem utrzymujących wysoką jakość i doskonały smak należy Leonidas. W samej Belgii istnieje ponad dwa tysiące cukierników parających się wyrobami czekoladowymi. Lista jest długa. Wymienię tylko kilka z nich. Wittamer, Mary i Galler to marki ekskluzywnych pralin, które zyskały przywilej dostarczania swoich luksusowych produktów na dwór królewski. Dla poszukujących wyjątkowości proponuję pomadki Pierre Marcolini. Cukiernik został dwukrotnie wybrany na najlepszego rzemieślnika czekolady na świecie. Jego pierwszy butik z ekskluzywną czekoladą powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pomadki Pierre Marcoliniego miniaturowej wielkości i kosmicznej cenie zachwycają podniebienie smakoszy na całym świecie. Marcolini jest jednym z pionierów biorących udział w ruchu Bean to Bar, co oznacza od drzewa i ziarna do czekoladki.
Ta nowa tendencja zrodziła się w San Francisco i mobilizuje producentów czekolady do poznania całego procesu produkcji od samego początku. Rzemieślnicy wyjeżdżają do Ameryki Południowej czy Afryki, spotykają się z producentami, śledzą cały proces przetwarzania ziaren kakao. Często prace są wykonywane ręcznie. Zwraca się przy tym uwagę na jakość produktu oraz na jego obróbkę, aby zachować wszystkie jego zdrowe dla człowieka składniki. Takie stanowisko jest istotnym w celu uszanowania pracy rolników uprawiających kakaowce i zapewnienie im rynku zbytu. Mówiąc o czekoladzie belgijskiej, nie można ograniczyć się do jej belgijskiej tradycji, jak i do ilości wyprodukowanej czekolady w ciągu roku w Belgii. Istnieje pięć powodów, dla których czekolada belgijska cieszy się niegasnącym powodzeniem na świecie, a w Japonii ten luksusowy produkt sprzedawany jest za cenę powyżej stu euro za kilogram. Po pierwsze, chodzi o jakość ziaren kakao pieczołowicie wybieranych i przetwarzanych przez producentów belgijskich. Po drugie, chodzi o odpowiednie suszenie ziaren, co w głównej mierze wpływa na smak czekolady, podobnie jak to ma miejsce przy suszeniu ziaren kawy. Jeśli czas suszenia jest zbyt długi, smak czekolady może być gorzki, spalony. Natomiast jeśli ziarna kakao są zbyt krótko suszone, smak może być zbyt kwaśny. Na jakość wpływa także mielenie ziaren kakao. Im drobniej zmielone są ziarna, tym lepsza jakość czekolady. W Belgii ziarna mielone są na grubość dwunastu mikronów. To najdrobniej mielone ziarna. Po trzecie, chodzi o jakość cukru. Belgia produkuje swój własny cukier o wysokiej jakości. Po czwarte, chodzi o zawartość kakao w czekoladzie. W Belgii najmniejsza dopuszczalna ilość kakao w czekoladzie wynosi czterdzieści trzy procent zamiast trzydziestu pięciu procent przewidzianej w innych krajach. Piąta racja, dla której czekolada belgijska sprzedawana jest tak drogo, to wiedza odnośnie wyrobu, jaką posiadają belgijscy rzemieślnicy czekolady. Istnieje jeszcze jeden powód, dla którego czekolada belgijska uchodzi za jedną z najsmaczniejszych na świecie, a chodzi o zawarty w niej tłuszcz. Od maja dwutysięcznego roku Wspólnota Europejska prowadzi debaty na temat ilości masła kakaowego zawartego w czekoladzie. Od dwutysięcznego trzeciego roku producenci czekolady mogą w miejsce pięciu procent masła kakaowego wprowadzić inny, tańszy tłuszcz, taki jak masło karité czy olej palmowy. Ta nieszczęśliwa decyzja wpływa nie tylko negatywnie na smak czekolady, lecz przede wszystkim powoduje bezrobocie wśród producentów kakao. Od tej daty pojawiły się dwa rodzaje czekolady: prawdziwa czekolada i czekolada oszukana. Belgia zawsze walczyła o utrzymanie jakości swojego produktu, dlatego prawdziwa belgijska czekolada zawiera sto procent masła kakaowego i przy użyciu minimum czterdzieści trzy procent pudru kakaowego. Takie stanowisko pozwoliło na to, że czekolada belgijska nigdy nie zaznała kryzysu. W sytuacjach trudnych ekonomicznie odnotowuje się nawet wzrost obrotu.
A zatem, co takiego kryje się w czekoladzie, że jest w stanie usidlić nasz umysł? Tym sekretem są bogate składniki odżywcze, wzmacniające naszą odporność i chroniące nas przed infekcjami. Im większa jest masa kakaowa, tym więcej zalet odżywczych, a chodzi o magnez i żelazo, witaminę A, witaminy z grupy E, kwasy omega sześć, witaminy z grupy B oraz kofeinę i teobrominę pobudzającą układ nerwowy, dodając przy tym energii, co poprawia koncentrację i humor. Kosteczka czekolady jest doskonałym remedium na stres i napięcie. W czekoladzie znajdują się także wapń, potas, fosfor, cynk, żelazo i magnez, a w szczególności jeden składnik zasługuje na uwagę, a jest nim fenyloetyloamina. To hormon naturalny produkowany przez nasz mózg w chwilach radości. Jego działanie jest uspokajające i wpływa na zwiększone wytwarzanie serotoniny, czyli hormonu szczęścia. Nic dziwnego, kiedy pozwolimy małej kosteczce rozpłynąć się po kubkach smakowych naszego języka, czujemy się jak w raju. To właśnie Guy de Maupassant zachwycał się aromatem czekolady i jej miękkim, aksamitnym dotykiem, dla którego można było umrzeć. Dobrej jakości gorzka czekolada bogata jest także w węglowodany i tłuszcze. Mimo swej kaloryczności, gdyż jedna mała kosteczka sześciogramowa zawiera aż trzydzieści pięć kalorii, to ze względu na bogate składniki odżywcze polecana jest sportowcom, dzieciom i młodzieży. A w dodatku paradoksalnie wspiera utrzymanie niskiej wagi, gdyż szybko daje uczucie sytości. No cóż, warto sięgnąć po czekoladkę w chwilach zmęczenia czy intensywnego wysiłku. A ten mały słodki grzeszek będzie usprawiedliwiony. Należy wspomnieć, że czekolada nie tylko przyjmuje formy tabliczek, batoników czy pralin, lecz także rzeźbi się w czekoladzie. W ten sposób powstała czekoladowa wieża Eiffla, świątynia Taj Mahal, pociągi, zwierzęta, maski karnawałowe. Nawet poczta belgijska wyemitowała serię aromatyzowanych na czekoladowo znaczków. A teraz rozwiązanie zagadki. Czy białą czekoladę można nazwać czekoladą? Jak myślicie? Z ziaren kakao otrzymujemy dwa składniki: odtłuszczone kakao jako puder oraz tłuszcz zwany masłem kakaowym. Te dwa składniki zawiera czarna czekolada i mleczna czekolada, oczywiście z dodatkiem cukru i aromatów oraz mleka. Natomiast w składzie białej czekolady znajduje się jedynie masło kakaowe z dodatkiem cukru i mleka oraz aromatów. Czy więc możemy nazwać białą czekoladę czekoladą? I tak i nie. Obrońcy białej czekolady powiedzą, że na dwa składniki pochodzące z ziaren biała czekolada zawiera jeden, czyli pięćdziesiąt procent z tego, co zawiera ziarno kakao. Dlatego może pretendować do nazwy czekolada.
Amatorzy czarnej czekolady twierdzą, że czarna czekolada nie tylko zawiera w stu procentach oba składniki pochodzące z ziaren, lecz w dodatku dzięki obecności kakao posiada wszystkie właściwości odżywcze, włącznie z fenyloetyloaminą. Jedynie czekolada, która zasługuje na nazwę czekolada, to czarna i mleczna czekolada. Taką dał odpowiedź cukiernik. A więc wszystko zależy od naszego smaku i punktu widzenia. Moi kochani, zanim rozstaniemy się, pragnę podzielić się z Wami krótkim i prostym sposobem na przygotowanie pysznej czekolady do picia w chłodny zimowy wieczór. W Strasburgu, w centrum miasta, przy ulicy Rue Mercière, tuż obok katedry, znajduje się cukiernia, nie byle jaka. To cukiernia Christian. Nie tylko można tam zjeść pyszne ciastko, lecz przede wszystkim wypić autentyczną czekoladę. Jednego razu ten właśnie cukiernik przyjechał do Brukseli na wystawę czekolady. Możecie się domyśleć, że i ja tam się znalazłam. Widząc moje zainteresowanie i usposobienie epikurejskie, cukiernik zdradził mi sekret, jak przygotować prosto i szybciutko boski napój. A więc na jedną porcję bierzemy jedną dużą łyżkę dobrego kakao. Wsypujemy do wysokiego pojemniczka przeznaczonego do miksowania. Ja miksuję mikserem do zupy. Następnie dodać małą łyżeczkę dobrego cukru, na przykład cukier kwiatu kokosu. Chodzi głównie o złagodzenie gorzkiego smaku kakao. Cukier może być zastąpiony miodem. Należy lekko sparzyć wrzątkiem kakao z cukrem. W tym czasie już miksujemy napój i powoli uzupełniamy gorącym mlekiem, nie przestając miksować. Uwaga! Miksując napój, jednocześnie nieustannie unosimy mikser do góry. W ten sposób zmieniamy strukturę molekularną napoju, który staje się puszysty i smaczny. Wlewamy czekoladę do kubeczka i posypujemy z góry wiórkami czekolady, cynamonem, kardamonem, kurkumą lub goździkami, jednym ze składników do wyboru. Napój jest gotowy do degustacji. Na zdrowie! Moi kochani, tym słodkim akcentem kończę temat czekolady i zapraszam na następne spotkanie w piątek o godzinie osiemnastej czasu polskiego. Życzę Wam miłego, pogodnego dnia, a tym, którzy słuchają tego programu wieczorem, życzę spokojnej nocy. Do usłyszenia.